Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: Widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: Jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: Pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok, i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc, mieli życie w imię Jego.
Dzisiaj, w drugą niedzielę Wielkanocy, zamykamy oktawę tego okresu liturgicznego. Jest to jedna z dwóch oktaw, która obok oktawy Bożego Narodzenia pozostały przy odnowieniu przez Sobór Watykański II. Przez 8 dni rozważamy ten sam cud i zgłębiamy się w sens jego dzięki światłu Ducha Świętego. Z woli naszego papieża Jana Pawła II niedzielę tę nazywamy Niedzielę Bożego Miłosierdzia. Chodzi o coś znacznie więcej niż jednorazowe poświęcenie, jak wyjaśniał nasz Ojciec Święty w swojej encyklice. Boże Miłosierdzie jest objawieniem się Bożej miłości w historii zranionej przez grzech. Misericordia pochodzi od dwóch słów, miseria i cor. Bóg wierny swoim zamysłom składa w swoim ojcowskim sercu naszą nędzną sytuację wywołaną przez grzech. Umarły i zmartwychwstały Jezus Chrystus Jest najwyższym przejawem i działaniem Bożego Miłosierdzia. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał i posłał Go na śmierć, abyśmy byli zbawieni. Poświęcił Syna, by odkupić niewolnika. Tak głosiliśmy w orędziu Wigilii Paschalnej. I po zmartwychwstaniu ustanowił Go źródłem ocalenia dla wszystkich, którzy w Niego wierzą. Wiarą i nawróceniem przyjmujemy ten skarb Bożego Miłosierdzia. Święta Matka Kościół, która pragnie, aby jej synowie czerpali z życia zmartwychwstałego, zaleca, by przynajmniej w czasie Wielkanocy przyjmować Komunię Świętą w łasce uświęcającej. Paschalna Pięćdziesiątnica jest odpowiednim czasem, by to wypełniać. Jest dobrym momentem, by się wyspowiadać i przyjąć moc przebaczenia grzechów, którą zmartwychwstały Pan ofiarował swojemu Kościołowi, zgodnie z tym, co powiedział tylko do apostołów. Wezmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. W ten sposób sięgamy do źródeł Bożego Miłosierdzia i nie wahajmy się, by przyprowadzić do tego źródła naszych przyjaciół, do Eucharystii, do pokuty. Zmartwychwstały Jezus liczy na nas.